Dla tych szanownych Państwa, którzy wytrwale obserwowali całą serię o słodowaniu jęczmienia browarnego, który słodowałem, znaczy jęczmień browarny słodowałem pierwszy raz, bo akurat udało mi się go kupić. No i teraz już wiem, gdzie go będę mógł kupić w tym roku, po żniwach, bo wtedy będzie go najwięcej. Dla tych szanownych Państwa taka informacja, że słód już został w znakomitej części dosuszony. Co prawda tutaj część jeszcze leży trochę. O, leży to przykryte, ponieważ pada właśnie deszcz, ale tutaj już się warzy piwko. Piwko wędzone, piwko z tego słodu, który był robiony dziesięć jedenaście dni temu. Jeżeli zaś ktoś z szanownych Państwa akurat trafił na tą czwartą część, to w opisie tego filmu są linki do poprzednich trzech części tego filmu i do tego starego filmu najpierwszego z najpierwszych, albo drugiego z najpierwszych, bo ten bardzo stary chyba już usunąłem dawno, dawno temu. I ja w ten sposób słoduję ziarno już gdzieś od dwa tysiące szesnastego roku. I jeżeli zaś chodzi o te sprzęty, które wykorzystuję tutaj za mną, o ten kocioł warzelny, do którego mam kolumnę dokręcaną od góry, o filtratory, o śrutownik, który tutaj gdzieś schnie z boku, to na kanale jest taka playlista piwowarstwo i tam jest kilka filmów na temat tych moich sprzętów, z których korzystam w tej chwili. Linki oczywiście również zostawię w opisie tego filmu. Czyli cały proces, kiedy padał również deszcz, zajął mi około jedenastu dni, przy czym część słodu suszyłem elektrycznie, to znaczy w kuchence elektrycznej. Jest to dosyć upierdliwa sytuacja, bo kuchenka chodzi prawie cały dzień. Co prawda ja to suszę w mniej więcej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stopniach, po to, żeby nie uszkodzić enzymów, które tam wytworzyły się w tym słodzie. I wychodzi taki słód jak pilzneński, znaczy najjaśniejszy, jaki ja jestem w stanie zrobić. Nie wiem, jak jest z D M S-em. Mówi się, że słód, który nie był prażony po tym procesie słodowania, po suszeniu, ma dosyć sporo prekursorów D M S. Ja nigdy tego nie sprawdzałem, zawsze gotuję co najmniej godzinę to piwo. Były różne <laughs> problemy z moimi piwami, piwami, ale nikt nie wskazywał nigdy na D M S, także w tym słodzie, który robiłem do tej pory z jęczmienia, z tych odmian uniwersalnych, te prekursory D M S nawet w takim najjaśniejszym słodzie raczej średnio chyba występowały. Jeżeli chcę zachować sporo tych enzymów, żeby później móc zacierać tym słodem również cukry z innych słodów, no to suszę do, czy prażę w temperaturze do osiemdziesięciu stopni. Jeżeli ta siła diastatyczna nie jest mi jakoś szczególnie potrzebna, chcę zrobić słód karmelowy, chcę zrobić słód o ciemniejszej barwie, no to wtedy prażę sobie w bardzo różnych temperaturach, chyba nawet do stu pięćdziesięciu stopni. To znaczy nie był to słód palony, ale były to ciemne słody karmelowe. Wychodzą całkiem fajne, no ale tej siły diastatycznej wtedy już nie ma. Normalnie suszę, albo staram się suszyć jak najdłużej na słońcu, jeżeli słońce jest, do takiej sytuacji, gdzie ten słód jest twardy w środku już. I później dosuszam go elektrycznie najczęściej. Jeżeli mam potrzebę, to również go wędzę, ale już raczej taki bardziej dosuszony słód. Jeżeli ma być to słód taki jak Pale Ale, no to tak do osiemdziesięciu stopni jest później prażony przez, no aż będzie miał taką barwę ciemniejszą <laughs> i będzie suchutki w środku. W tym roku postanowiłem, że część tego słodu wykorzystam jeszcze takiego niedosuszonego i taki słód, który wędziłem w wędzarni, czy suszyłem w wędzarni. Z tego słodu suszonego w wędzarni, który nie był tak do końca dosuszony, ale za to był bardzo fajnie uwędzony, bardzo fajnie pachnie. Chcę zabrać takie piwko na spotkanie piwowarów domowych, które ma się odbyć dwunastego czerwca w Cieszynie. Także jeżeli będziecie mieli ochotę i okazję w Cieszynie być, to chyba są jeszcze bilety. Będzie możliwość spróbowania piw, bardzo wielu piw z domowych browarów. Ponad czterdzieści domowych browarów, a każdy zabiera ze sobą chyba co najmniej dwa piwa. Także będzie co degustować. Ja zabiorę między innymi to piwo wędzone z wędzonego słodu jęczmiennego, który sam robiłem, sam wędziłem. Wykorzystam do niego chmiel, który rósł tutaj u mnie z drugiej strony domu, bo mam go jeszcze resztkę. No i to tyle. Chyba kwestię słodowania klepiskowego mamy już zamkniętą i omówioną. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!